Hej, hej, moi drodzy, witam was niedzielny z tej strony, a my jesteśmy w alfie gry The Ancients. No, zobaczymy, Crawling to the Civilization, czyli czołgając się do cywilizacji, no to jest ciekawy podtytuł, ale zobaczymy. Podobno takie niby, wiecie, coś survival, ale taki z craftingiem, takim innym niż normalnie. Coś widziałem, że to wygląda trochę takie heksy, jakbyśmy w cywilizacji, albo takie, wiecie, 4 razy X tam grali. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, weźmy tutorial, bo nie mam zielonego pojęcia w ogóle. Szkoda, że ma być polski język, ale na razie nie widziałem, żeby opcja była do wyboru. Radial menu wybieramy. Aha, czyli widzicie, tak trochę wygląda jak w tych grach, ale widzę, że są jakieś dziwne artefakty takie, albo nie brakuje gdzieś jeszcze. Albo no tutaj widzę, tak by były niewidoczne te miejsca. No dobra, nieważne. Mamy tu jakiegoś sobie człowieczka pierwotnego, jak widać, bardziej. Mogę to, aha, mogę zbliżyć i oddalić, tylko ta ziemia taka trochę bura i szare kolory mogłyby być ciekawsze, bo nie wiem, jakoś nie odpowiada. To dobra, radial menu, czyli mamy to i dobra, ale co możemy zrobić do lokacji? Czyli na prawo zasuwamy. Dobra, czyli prawym przyciskiem. Nie wiem, o co chodzi z tymi kropeczkami, czy z tym symbolem. Chyba że jest opity, że tak powiem. I najedzony, tak mi się wydaje. Dobra, idziemy tak nam każą, nie? Skończyły się nam action pointy. Dobra, to mamy 0. Czyli musimy następną turę zrobić. Mam to kliknąć, czy jak? Next step. A, teraz następną turę. Tak jest. O, deszczyk przestał padać. Mamy w ogóle chyba wiosnę, 33 tury do zimy. O, widzicie, są jeszcze pory roku. Dobra, to są jakieś buraki, <laughs> nazwijmy to, jakieś kamienie. Co mam zrobić? Każdego dnia zjadamy jedzenie, no wiadomo, musimy mieć żarcie, żeby nam starczyło. I znajdowanie jedzenia. No najprostsze to jest zbieranie, tak? Czyli warzywka, najbardziej powszechne. Okej, to idziemy na te warzywka. I teraz co możemy? Możemy sprawdzić, jakie zasoby. 20 warzywek tu jest. A, bo jak najedziemy, widzicie, to widać, ile czego mamy na danym miejscu. No dobra, mamy 20 warzywek. Zbierz trochę warzywek, żeby nakarmić naszego członka plemienia. 2. Mamy zebrać. To się chyba robi tak. Action point 1. Zebraliśmy 1. No to damy jeszcze chyba... O, skończyły się nam action pointy. Dobra, znowu deszcz pada. Z jednej strony dobrze, bo chyba nam dzięki temu picie nie potrzeba. Nie wiem, co tu jest. Coldness level 2. A, chłód nam się robi od deszczu. No dobra, bo to też widzę tutaj jest jakieś takie... I to pewnie ma znaczenie. Ale musimy zebrać kolejne Mamy dwa. I co dalej? A właśnie, temperatura i pogoda. No, wpływa na nas. Możemy się przeziębić i być chorzy. Jeśli się nie ogrzeją. Ok. Co musimy robić dalej? Ochrońmy naszych ludzi od zimna. Możemy zbudować obóz. Zwiększa nam to wtedy odczucie ciepła, poziom ciepła, ale potrzeba drewna, więc musimy iść do lasu. No dobra, idziemy do lasu. 6,21. No na razie jakoś żyjemy. Tutaj hit jest tak, widzę, że całkiem, całkiem nie wiem, czy to jest coldness level 2 to jest klimatu, czy obecnej pogody, bo na razie nie jest tak źle, nie? No i drewno jest podstawowym surowcem do kraftowania, budowania schronisk, no i tak wiecie, i ogniska. Zużywane też jest, żeby się paliło. A, czyli trzeba mieć drewno, żeby można zrobić obóz. I co mam zrobić? To make one. Mamy zebrać dwa drewna, ale action point nam się skończyły. Dobra. A wezmę od razu dwa. Da radę? O, prawie. To nie daje dwóch w ogóle, czyli... Albo mamy coldness level 3, czyli nie daje nam wtedy tak jakby... Chociaż jest nam cieplej. Dziwne. Tu niby jest zimniej, nie? Level 1 jest chyba gorszym. To nie wiem, no dobra, nieważne. Action pointa muszę wyrzucić i zebrać. Mamy dwa drewienka, ok. Co dalej? Znajdź jaskinię. Jaskinie najlepsze lokacje do robienia obozów. Dają ekstra ochronę na chłód. Jeśli nawet nie mamy obozu, nie obozujemy, dają nam zawsze jakąś ochronę. No dobra, no to idziemy, nie? Move to the... O, coś dostaliśmy, jakieś zwierzęta znaleźliśmy i punkty nauki, cokolwiek by to nie było. Dobra, mamy tu iść. Ale nam się action pointy skończyły. Zaraz nam się jedzenie skończy. Mamy tą Dead Animals. Odkryliśmy zwłoki zwierząt zabite przez jakieś drapieżniki. Łatwo możemy pozbierać mięsko i skóry bez narażania się na jakieś polowanie. Ok. I co dalej? Skóra to jest podstawowy też zasób do craftingu jakiegoś, robienia ciuchów ochronnych, no i zbudowania zaawansowanego schroniska, żeby nam było ciepło w zimie.
Zbieraj, jeżeli tylko znajdziesz jakąś. Mamy zebrać dwie skóry. 0,8, to nawet nie jedną. Punkty nam się kończą, żarcie nam się kończy. 15 tur jeszcze. O dobra, znowu rośnie coldness level 4. Nie wiem, o co chodzi. Jak to działa? Czy nas faktycznie się wychładzamy, ale nam jest cieplej, więc nie wiem. Dobra, mamy zbierać skórę. Jedną, jeszcze jedną by się przydało, ale my 0,8 zbieramy, czyli tak... A, ale zaliczyło nam, dobra. Gratulacje. Zebraliśmy trochę skóry. Przyda się nam na pewno. Idziemy do jaskini ogarnąć obóz. No to idziemy. Mamy trochę drewna, mamy. I musimy aż dwa pointy. Dwie punkty mieć, żeby zrobić ten obóz. No dobra, zrobimy obóz. Zrobiliśmy obóz. Całe nam punkty zeżarło. O, teraz mamy dostęp. A, nie musimy. Możemy tu siedzieć, a jednocześnie możemy zbierać sobie coś. Tak to rozumiem, nie? Tak, widzimy, że wszystkie zasoby obok tego miejsca, w którym obozujemy, możemy dać rozkazy, żeby to zbierali. A, klikając na danym miejscu i zaznaczamy to flagą wtedy. Ustaw na, czekaj, na zbieractwo. Wybierz miejsce i dać rozkaz zbierania. No dobra, to ja dam jedzenie. Raw meat, tak mi się wydaje, no bo nie mamy na razie jedzenia. Dobra, poszło. Teraz krzyczą, żeby otworzyć nasz schowek i można craftować. O, a to no dobra. Tu są dostępne nasze rzeczy do craftowania. Podstawowy craft, czyli wytwarzanie. To zobaczmy. Musimy wybrać recepturę. No dobra, to wiemy. Jeżeli chcemy mieć więcej, żeby robili więcej niż jedną, to musimy kliknąć tutaj, żeby ciągle nam to robił. I przenieść symbol nieskończoności, żeby zwiększyć lub zmniejszyć. Ciekawe. No dobra, zobaczymy. Ale ja tu nie widzę opcji. A, teraz jest zaznaczone. A, dobra. I tu możemy sobie powiedzieć, ile chcemy. No a jak zrobić, żeby jedno?
Jedno, no 4 to nie, no to nie lubię tego, bo to jest takie niewygodne, kurde, to jest, nie można normalnie wpisać klawiatury. Co za bezsensowny pomysł. Dobra, co my tu chcemy? Wybrać musimy człowieczka do tego, czyli on, widzicie, ma crafting, cooking, no zbieranie ma słabe 0,8, dlatego nam tak słabo zbiera, ale za to gotowanie ma niezłe i craftowanie. No to craftujemy ekstra, dobra, dodaliśmy go, wystarczy go kliknąć, tak? Tak. No dobra, to zajmuje trochę czasu. Na mapę idziemy i co? Crafting spear, proszę bardzo. No to musimy czas zrobić. Dobra, coś zrobiliśmy. Mamy też tą włócznię. Dobra, znowu wchodzimy do naszego inventory, do naszych slotów i co musimy? A, wyekwipować. Dobra, czyli oprócz tego, że my to robimy, to jeszcze trzeba przydzielić komuś, tak? Tak, jedna osoba może to wyekwipować. No dobra, no to przydzieliliśmy komuś. Dokładnie. I powinno się to zmienić z widokiem. No jest tam gościu i faktycznie ma włócznię. Haha. No dobra, idzie jakaś zima niby, aczkolwiek nie wiem jak to i nie wiem jak tutaj działa coldness level 4, bo to też jest ciekawe. Teraz mamy spring, ciągle wiosnę, 26 stopni. Wszystko jest ok, troszkę wody mniej, ale ciepło 79, to chyba dobrze. Nie wiem, czy tu wody można nabrać stąd? Nie wiem, zobaczymy, co tutaj jeszcze pisze, że zima jest najbardziej niebezpiecznym porą roku, tak. Musimy mieć ciepłe ubrania, musimy, jeżeli nie mamy, to musimy je stworzyć. Musimy patrzeć też właśnie na to, jak mijają nam pory roku podświetlone. Aha, i trzeba widzieć, że się zbliża zima i wyekwipować się w cieplejsze rzeczy. Patrzę, co tu w ogóle jest i czy te znaczki, to są chyba tylko mazaje, bo się zastanawiam, czy one sygnalizują, że w danym miejscu coś po prostu jest i warto to znaleźć, a to chyba takie są tylko ozdobniki, tak mi się wydaje, no może się mylę, cholera wie. No dobra, weźmy next step, zobaczymy, co będzie. Weather cycle. Można sprawdzić odpowiedni pogodę, jaka jest teraz. No to widzimy, że jest weather is clear. Teraz jest spokojnie i czysto słonecznie. A, czyli jak pada deszcz, nie bardzo im się chce pić. Czyli widocznie z tej wody deszczówki też korzystają. No i trzeba wziąć, wykorzystać to, jeżeli tak się dzieje. Dobra, no i guidebook. O, pouczyliśmy się największych, nauczyliśmy się najbardziej podstawowych rzeczy. A jeszcze zobaczyć, jak on to zbiera. Pozwolicie, że to zrobię. A, przyszło jakieś jedzonko chyba.
Nie, bo my mamy tu zaznaczone to zbieractwo. Tylko jeszcze raz, wiem, że to można by iść dalej, ale chcę zobaczyć, ile on znajduje. A 0,8, czyli tak naprawdę nie bardzo mamy co jeść. I tu chyba trzeba by też było wybrać ten drewno, bo się kończy. No dobra. Zobaczymy co dalej. Jeśli masz więcej pytań, możesz otworzyć ten poradnik naciskając G. No dobra, naciśnijmy G. A, i tu mamy po kolei. A, no to nawet nie jest takie złe. Weather and season, tutaj mówi temperatura, tylko chyba jest odwrotnie. Tu jest ciepło, tu jest zimno, tutaj to jest odwrotnie. Czyli jest tak jakby troszkę cieplej. Dziwne, nie? Coldness level is 6, czyli chyba... Trudno mi powiedzieć, bo ja bym powiedział, że coldness level jak wzrasta, to znaczy, że jest mi zimniej. Ale tu trudno powiedzieć, tak? Obecnie jest lato, więc raczej chyba zimniej się nie robi faktycznie. No ale dobra. Co tam jeszcze było ciekawego? Zasoby. A, można zrobić z kamienia, który tutaj jest. Dobra, dajmy tak zabawy, zobaczę, czy to pójdzie. Trochę kamienia. Aż 3 zużywamy na ten. Ło, to powiem tak grubo. Dobra, czy możemy coś skraftować? Craft, ale i tak nie umiemy. A nie mamy żarcia, czekaj, czekaj. Ale jak to nie mamy żarcia? No nie, nie, to ja coś tu nie rozumiem. Moment. Zbieractwo. 1921, no to powinniśmy mieć, nie? A, jeszcze są eventy, zdarzają się w naszej grze. No tak pchnąłem niechcący i chyba mi tak wyszło, nie? A, nowi ludzie przychodzą do naszego tego klanu. Zobaczmy. O, dziewczyna przyszła. <laughs> Nie jest źle. No i koniec podstawowego tutorialu. Dobra, ale ja bym chciał jednak, żeby na przykład pozbierali trochę miążka. I ja wiem, że next step to pójdzie, ale ja bym wolał 3,5. Dobra. I teraz, czy ja jestem w stanie wykraftować to żarcie? Jest. I kto jest dobry w gotowaniu? No, od początku wszechświata widać, że faceci lepsi są w gotowaniu, <laughs> więc niech tak będzie. No, crafting, te gathering jest słaby, hunting ogólnie słabo. No dobra, ale niech chociaż tam dziewczyna coś zbierze. To mięcho.
Gathering raw meat. Dobra, bo bez tego będzie bieda. Ale zobaczymy, co on tam nam wygotował. Consumed 1.5, 1.5, 1.5. Zobaczcie, o co tu chodzi? Consumed minus 1.5. Narobił coś, ale tak. Nie wiem, o co chodzi, bo tu wygląda, że tylko 6 warzywek mamy. To znaczy, co się stało z tym jedzeniem takim gotowanym? Hola. Mistrzowie, co tutaj się podziało, bo nie do końca zrozumiałem. Tribe menu nie pokazuje. Nie mamy nic, no dobra, ale miał zrobić ten cooked meat. No dobra, ale tu w ogóle się nie pojawiło to cooked meat, nie? Kompletnie, zresztą w ogóle się tu nic nie pojawia, nawet jak znajdujemy. I tu minus 5 tego w ogóle nie wiem, o co chodzi. Dobra, robimy next step. O, sukces, jest dobrze. Oj, tu bez... Myślę, że to jeszcze nie do końca chyba rozumiem tą mechanikę tu wszystkiego, ale no dobra, zobaczymy, nie? Jak to wygląda. Powiem wam szczerze, że dzisiaj będzie bardzo krótki odcinek, bo niestety czasu nie ma, ale zobaczymy, co jest dalej. Ojejku, 100 tysięcy lat przed narodzeniem Chrystusa jesteśmy, no to tak już coś tam ludzie byli, nie? Dobra, gdzie my tu coś mamy w ogóle ciekawego? O, jest Afryka. Europa jeszcze taka nie do końca jest zrobiona, coś w Wielkiej Brytanii, tak jakby średnio tu widać, chyba że to jest jakiś zalążek. Dobra, bo może jeszcze się nie wykluła, że tak powiem. Chociaż 100 tysięcy lat, nie wiem, chyba już raczej była. Migracje. Kiedy skończymy mapę, to będą jakieś mapy w takim wypadku. Otwiera się opcja migracji. O. I wybieramy następny jakby nodzik, gdzie kontynuujemy swoją podróż. I musimy wybrać ten nodzik Advanced Tutorial i żeby łyknąć. O, czyli to będzie mapa, gdzie nauczymy się skomplikowanych rzeczy. No, tam gdzie zakończył się nasz Migrate, stop world. A jak mogę cię obrócić? Bo tak jakoś dziwacznie się obrócił. O, no właśnie. I idziemy tu chyba, nie? Bo my tu jesteśmy. Czyli teraz w kierunku Egiptu to będzie Advanced Tutorial. You are migrating. Tak, migrujemy z podstawowego tutorialu do zaawansowanego. No dobra, no to idziemy, nie?
Ciekawe, ile lat minęło. 10 tysięcy? Na to wygląda, nie? No dobra, tak to wygląda, że faktycznie jest nas dwoje już teraz, na dzień dobry. Nie wiem właśnie, co to za plamy takie dziwne są, jakby niedoróbki, nie? Może tak specjalnie ma być, bo widzę, że to tak nierówno te pola nam się pokazują. Ja bym troszeczkę tutaj zmienił mimo wszystko bardziej kolorystycznie, bo ten taki brązowy, taki bury kolor nie jest ciekawy. Bardziej bym zrobił w stylu coś stepy, jakieś łąki, sawanny, takie zielonkawo-żółtawe, żeby to było widać. Może nawet jakieś pokusiłbym się o animowane tło, chociaż pewnie na początkowej alfie to nikt nie będzie takich rzeczy robił, żeby się tu nie cięło na wszystkich kompach, nie wiadomo ile, aczkolwiek pokazuje, że to jest trawa, nie? O, tutaj mamy grass. <laughs> Przepraszam. <laughs> O, no dobra, ale ten zaawansowany tutorial to spróbujemy zrobić w następnym odcinku. No zobaczymy, bo początki gry to wiecie, jak są alfy, to nawet ciężko czasem wyczuć, o co chodzi twórcy, nie? Jak ta mechanika ma działać, nie zawsze one te wszystkie są włączone, aczkolwiek widać, że to jest takie pomieszanie, nie? Trochę taki właśnie a la hexa strategii z heksami, jednocześnie mamy crafting. No zobaczymy, zobaczymy, bo może coś więcej, bo tu dopiero dowiemy się coś poważniejszego, bo na razie to tylko zbieraliśmy i robiliśmy jedzenie, jakiś tam podstawowy crafting. Na pewno jest tego więcej, bo skoro jest Advanced Tutorial, to będzie też coś nowego, także już zapraszam w tym momencie na kolejny odcinek z tej gry. Zobaczymy, jak to ma wyglądać. Jeszcze tylko zerknę, ale chyba wydaje mi się, że według Steamu to będzie miało kiedyś nawet polski język, więc no, popatrzymy, zobaczymy, bo na razie niestety nie ma. No tu to w ogóle jest ubogi. Dobra, to wejdziemy sobie, wiecie co, zasejwuję na wszelki wypadek. Nie wiem, czy to się zapisało, bo komunikatu żadnego nie było. <laughs> I chyba się nie zapisało, bo mam load game wyszarzone. Dobra, wezmę chociaż jedną opcję zrobię. Kliknąłem. Save game. Nie, nie, chyba jednak się nie robi. No dobra, to najwyżej szybko przeklikam wtedy ten tutorial podstawowy i przyjdziemy tutaj od razu na główny, bo jeszcze wrócę do menu. Settings nie ma, mamy tylko graphics i sound. Nie ma w ogóle opcji wyboru języka. No dobra, moi drodzy, no sami widzicie, że to jest bardzo wczesna alfa. Także jeszcze pewnie dużo rzeczy się pozmienia, ale wcale może być całkiem ciekawy. No mechanika może być niezła. No z tym jednym człowieczkiem to tam niewiele da się zrobić, nie? No bo on może zrobić albo zbierać, albo robić i tyle. I tak naprawdę to musiałby ciągle jedzenie zbierać, żeby przeżyć. Tym bardziej, że zbiera 0,9, a zjada 1, nie? Tutaj też bym tą mechanikę trochę zmienił, bo to jest od razu na dzień dobry pokazuje, że się nie da przeżyć. No ale dobra, zobaczymy, jak to dalej będzie. A na razie dzięki Wam serdecznie i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.